Orgazmocentryzm to jest nastawienie na konieczność osiągnięcia orgazmu. Orgazm jest celem kontaktu seksualnego. Wszystko jest temu podporządkowane. No i tak, kobieta czeka, kiedy ten orgazm będzie. On teraz też patrzy, kiedy ten orgazm się już zbliża u partnerki. Jest orgazm, to jest dobrze. Nie ma orgazmu, to tak jak w pewnym kawale, kiedy mężczyzna pyta się, no jak ci było? No było dobrze. Miałaś orgazm? Nie, to przeproś. <laughs> To tak wygląda współżycie w niektórych parach. Teraz wiemy, że też to wynika z bardzo dokładnych badań z metodami obrazowania mózgu, że nie orgazm jest ważny, tylko satysfakcja. To się liczy u kobiet. Satysfakcja ze współżycia. Może być orgazm, może nie być orgazmu, ale satysfakcja jest ważna. Jeżeli wyznawcy orgazmocentryzmu narażają się na różne kłopoty w swoim życiu, no bo wyobraźmy sobie mężczyznę, który traktuje tę sprawę ambicjonalnie. Więc jeżeli partnerka nie osiąga orgazmu, to tak, albo on jest do niczego i wpada w poczucie winy i ma niską samoocenę w roli męskiej, albo będzie obwiniał partnerkę, że ona jest do niczego i może w takim razie dystansować się od niej. Z kolei kobieta, która ma orgazmocentryzm, to prawdopodobnie tego orgazmu nigdy nie osiągnie, bo za bardzo się koncentruje. Ona nie potrafi się wyłączyć, wyluzować, rozluźnić w tym życiu seksualnym, tylko jest spięta i czeka, kiedy to się będzie zbliżało. Zbliża się, czy się nie zbliża. No i w końcu w ogóle nie będzie miała tego orgazmu, nawet jeżeli on mógłby być. No i później to są dalsze konsekwencje, rozbijają się związki, ludzie przeżywają poczucie małej wartości, nieatrakcyjności, sprawdzają się z kimś innym. Dużo dramatów się z tego bierze.